W drugiej połowie maja na stacje paliw wracają podwyżki cen autogazu, który od końca marca konsekwentnie taniał. I tak aktualnie średnia ogólnopolska cena tego paliwa jest w porównaniu do poprzedniego tygodnia wyższa o cztery grosze i wynosi dwa złote i trzydzieści sześć groszy. Za tankowanie benzyny P B dziewięćdziesiąt pięć i oleju napędowego kierowcy w dalszym ciągu płacą pięć złotych i dwadzieścia sześć groszy oraz pięć złotych i dziewiętnaście groszy. Na giełdzie w Londynie w tym tygodniu ropa naftowa tanieje. Cena baryłki surowca zbliża się do poziomu około sześćdziesięciu pięciu dolarów, a powodem przeceny są informacje o postępie w negocjacjach między Stanami Zjednoczonymi a Iranem, co może spowodować zniesienie sankcji ograniczających eksport irańskiej ropy. Dodatkowo na spadki mają wpływ informacje o w dalszym ciągu trudnej sytuacji pandemicznej w Indiach oraz raport amerykańskiego Departamentu Energii dotyczący wzrostu zapasów surowca w magazynach za oceanem. Z prognoz e petrol kropka p l na nadchodzący tydzień wynika, że ceny paliw pozostaną na poziomach zbliżonych do aktualnych, ale w związku z obniżką cen ropy i spadkami hurtowych cen paliw jest szansa na obniżki cen benzyny w drugiej połowie nadchodzącego tygodnia.